Z tej strony Kuba i witam was w kolejnym filmie z Brawl Stars na moim kanale. Ze mną są dzisiaj Zuzia
Yo, elo, elo.
i Igor.
Dzień dobry widzowie.
I jej, o, słuchajcie, dzisiaj jest aktualizacja z nowym brawlerem, czyli Stu. Jeśli chciałem go odblokować na odcinku, ale, ale mam więcej niż czternaście, dziesięć tysięcy pucharków, a to dlatego, że bo gra działała tak, jakbym już go odblokował. Zuzia go nie ma, bo ja, nie ma jeszcze tylu pucharków.
Bo ja mam dopiero dziewięć tysięcy pięćset trzynaście. Mało mam. Bo ja nie gram aż tak, żeby zdobywać tyle tych P.
Ej, a skina też już dodali? Nie, nie dodali. Dobra, to co, zagramy rundkę nim. Igor, mogę ja pierwszy?
Co?
Mogę ja pierwszy nim zagrać, czy ty chcesz?
No, co pani mam zadanie.
Zazdro.
Czy najpierw bez pucharków?
Nie, piłka, ale bez pucharku.
No czemu bez pucharków?
Dobra, to już... No bo to jest tak... No bo chcemy przetestować najpierw go, czy on...
Nie lubię bez pucharków.
No ale tak tylko, żeby on zobaczyć, czy on dobrze działa.
O, jestem tym.
Igor!
Mam koronkę.
Co?
W końcu.
Ja ci zapraszam, a ty...
Nigdy mi nie dasz mieć korony.
No halo, o.
No, nie chcę bez pucharku. Nie, to będę sam grać.
Mm, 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 mm.
No to sam na. Ty i Zuśka na mnie. Zobaczymy, jak ta postać działa. Zuzia, no akceptuj.
No, akceptowałam. O. Czekaj, chcę wziąć inną postać.
A ja będę miał jednego ziomka jeszcze może. No dobra.
Nie.
Dobra, możemy już grać.
To dawaj.
Wiedziałeś to zrobić.
Ciekawe, co daje... Co to?
O, co to jest? On jest za potężny!
Gadżet użyłem!
On jest zbyt potężny!
Od razu jak kogoś uderzyłem, to mi się ult naładował.
No nie! Ja prawie zginęłam.
Dobra, gościu, pomóż, zabij go. Tak, dobrze. Igor, ty się nie odzywasz coś.
Ja serio zginęłam prawie.
Trzeba wam zabić ten jego gadżet.
No weź!
Zuzia, wiesz, że macie problem, bo jak was tylko uderzę, to mi się ult naładuje.
No to nas nie bij!
<laughs>
To jest postać...
Uderz to, Zuzia, uderz to.
Uwaga, patrzcie! Patrzcie, jestem potężny!
To jest postać, którą się od razu wygra. Bez sensu.
No ale to jest właśnie fajne w tej postaci, bo nie trzeba tak się męczyć nią.
Ale to jest bez sensu, bo tak to wszyscy by wbijali tylko po to, żeby ją mieć.
<laughs> Ja. No właśnie teraz muś, masz motywację, żeby jeszcze szybciej wbić te dziesięć tysięcy pucharków.
No weź, chociaż mnie nie bij, no, bo ja chcę raz tylko.
Ale ja chciałem ci pokazać. O nie, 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 nie. Co? Piłka się zatrzymała, a kto ją strzelił? Ja czy ty?
Ja.
Ej, i patrzcie, jaki jestem potężny.
Ja ci biorę z ulta. No kur...
Nie, Kuba oszukuje. Ty jesteś głupi, Kuba.
Ej, ej, mam, mam problem.
Cheater.
Jesteś siją.
Igor, ile masz gadżetów? Takie pytanie, bo ja mam zero.
Nie powiem.
No weź, daj piłeczkę, ja ją...
Idź w mojej drużynie, jesteś głupi.
Zium. Co?
Ale ty jesteś cheater. Igor...
Ale ta postać jest fajna, podoba mi się.
Ty zawsze oszukujesz.
Igor, daj mi!
Podoba mi się ta postać.
Zostaw mnie!
Nie, ty zawsze jesteś na tym potężnej postaci, nie masz sam twoją legendarną. Na pewno ty nie będziesz jadł całej legendy, jesteś głupi, nie będziecie cali jadć legendy, bo będę wszystkie legendy w życiu.
Dobra, to posłuchajcie, teraz zagramy w normalne pucharki. Albo nie.
Nie będziecie jadli żadnej.
Zagramy, że... Dobra, Igor, poczekaj. Zrobimy tak, że teraz wy będziecie...
Nie, ty oszukujesz, zawsze będziesz taki.
Daj powiedzieć coś!
Nie, ty to zawsze coś użytać i my ty nie możemy, ty to ty jesteś jedny.
Dobra, to cię rozłączam. Rozłączam cię zaraz. Daj mi coś powiedzieć. Chodzi o to, że teraz możemy spróbować, jaka ta postać jest potężna.
Nie, nie używamy się do niego.
Nie dość, że strzeliliście, to jeszcze na mnie pozwalacie.
No tak.
No dobra, to strzelaj ta. Ajdź.
Nie ma czasu.
Nie, przegraliśmy.
A no tak, nie zauważyłem.
Nie gramy tu już, prawda? My sami sobie pogramy z Zuzią, to bo nie będziemy
Dobra, to poczekajcie, patrzcie to.
Pamiętnik śmieciu operator.
grać.
Patrzcie.
Wychodzimy. Wychodź, Zuzia, tego, nie będziemy sami sobie pogramy, bez Kuby. Nie, nie,
Nie, ten...
Dobra, to teraz widzowie oficjalnie zwalniam Igora z odcinków.
bo nie będę akceptować, że będę tylko...
Oficjalnie.
Proszę, zwalniam się, a samemu my będziecie jali. Nie, nie będziecie, nie będziesz nie bagać, nie ja, nie z tej odcinka.
No i trudno, dajże. Jeden na jeden spróbujemy. Albo teraz masz, zamienimy się telefonami. Teraz widzowie Zuzia gra na moim. Zobaczymy, jak jej pójdzie rozgrywka. Co jest? Co jest? Runda mi się nie chce załadować. Przestań.
To jest taki zegar.
Przestań. Kurde, no co jest z tym nie tak? Przestań. Dobra, widzę, poczekajcie chwilę. Teraz widzę, jesteśmy. Teraz zaczynamy i... Ja teraz coś na, na twoim telefonie teraz. No i wyszukiwanie graczy. Musimy teraz poczekać. Ja pierdzielę, tak ciężko jest wejść do gry. Naprawdę. No i znowu musimy zrobić niestety cięcie. Dobra, jesteśmy już, musimy zagrać inaczej. Teraz jest Igor z nami, ale nie będziecie go słyszeć.
W co chcesz Zuzia zagrać? Może w starcie? O nie, bo nie mogę, musi, muszę ja być solo.
Mhm.
O, w ogóle zobaczcie, jeszcze została dodana Liga Mocy.
No to dawaj solo.
Nie mogę, bo jest trzech graczy. Zbiorę klejnotów?
No, mogą być.
Cho- chociaż dawaj w piłkę. Może.
No okej.
<gasps> Albo te! Oblężenie, będziemy potężni. Chociaż ja w to nie umiałem wygrać czasami, ale dobra.
I gotta find you. I gotta find you.
No, Igor wyszedł.
Ej.
Dobra, to możemy w duo teraz.
No.
No bez jaj!
Nie będzie tych graczy wyszukiwało.
Widzowie, poczekajcie, bo ta gra jest coś zepsuta chyba.
No, dawaj jeszcze raz.
Jesteśmy. Poczekajcie, najpierw wam pokażę, jak on wygląda. Na YouTubie macie taką animację od Hornstrom, chyba tak się nazywał. I tam macie animację jak... Znaczy, pierwszego wejścia Lu do Brawl Stars. Znaczy, tfu, tfu, Stu. Myli mi się to, myli mi się to z Lu.
Już jest przez dwa U.
No i znowu, żeż cholera jasna. Widzowie, mamy problem, ponieważ w ogóle nam nie wyszukuje graczy. Więc mamy taki mały problemik. Spróbujmy może jeszcze raz bez pucharków.
No dobra.
Yy. Nie wiem, czy wy to widzieliście, czy nie.
W ogóle napiszcie, jakie byście chcieli nowe serie na naszym kanale. A jeśli, a jeśli chcielibyście, to jaką grę.
Już jedna osoba pisała, że Clash Royale. No dawaj.
I tak w międzyczasie zapraszam na mojego TikToka.
O! Ja, ja nawet nie wiem, jak on się nazywa, bo zapomniałem.
Coś Zakopania zero zero siedem.
A, no to wpadajcie. To ja zobacz, ja jestem potężny!
Nie, jeszcze nie. Zostaw.
Au! Ale patrz, jaki jestem potężny.
Mm.
Ale, ale o co z tym chodzi, z tym jego gadżetem? Poczekaj, przeczytam po rundce. Nie chcę nic mówić, ale ja jestem taki potężny, jak że idę do waszej bramki.
No Kuba, no nie strzelaj chociaż raz.
No, eight bit mnie zabije. Ale ja też jestem potężny.
Daj nam spokój.
To cię pali! To cię paliło!
Wiem, że mnie paliło.
Ale nie, to chyba nie był ten gadżet.
Dawaj, jej, bij, jej.
Jeśli wiecie, co, co robi gadżet Stu, to napiszcie w komentarzu.
No pali.
Nie, to robi jego ult.
Jego ult tak działa.
A, czyli on musi najpierw gadżet, później ulta i dopiero...
Ale zobacz, wystarczy, że ja was raz dotknę i już mam ulta. To postać jest kozacka.
Dla mnie nie, bo ja jej nie mam.
No właśnie, z tym problem.
No ja nie mogę. Daj chociaż raz strzelić, no.
No dobra.
Bliska.
Drrrr. O nie, wy jesteście zbyt potężni, ale ty zaraz zginiesz.
Hmm.
Wiedziałem. eight bit też zaraz zginie, bo zobacz, już w niego wjeżdżam.
Jest tylko twojego ulta.
Już wjeżdżam!
Zostaw nas!
Ty, nie chcę nic mówić, ale od razu jak w niego wjechałem, on rzucił wieżyczkę i ona się pali.
Ała.
Co się stało? Patrz, jaki jestem potężniak!
Przez chwilę dostałam nerwobólu.
Ty, ja coś mogę zrobić z tym, ale nie wiem co. Bo muszę zobaczyć, co to działa.
Nie mogłam zgiąć kolan.
Ej, ale nie zabijaj. Czemu ty zawsze wchodzisz w mój ogień?
Jezu!
Aj, czy mogliście strzelić, to... Kurde, no ja powstrzymałem wam piłkę przypadkowo.
Wbijaj to.
Nie mogę! Bo jak ja wbiję, to, to nie zaliczy się wam. Idźcie strzelić, pozwalam wam. Niech będą równe szanse.
A masz serio pozwolić.
No wiem, tylko musisz ominąć tą Pam. O, dobra. No i walka ostateczna. A ja się rozwaliłem jakoś, ale nie wiem jak... Jaka to była poza. Muszę to kiedyś zobaczyć jeszcze raz. Rrrr. No nie, no przegramy. Kurde, wyciszaj tego Messengera, bo one mnie denerwują. Cały czas ktoś pisze, jak my próbujemy nagrywać.
Mój brat się wkurzył na moich ludzi z klasy, ponieważ cały czas mm, sobie odnajdują czas na pisanie na Messengerze.
O nie, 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 nie. Dawaj Pam! Zabij ją! Głupia Pam. No przynajmniej raz wygrać. O, teraz widzę, co mi się stało, patrz!
Hmm.
Patrz na mnie.
Hehe.
O.
Rozleciałeś się na małe kawałki.
Dobra, to chyba kończymy odcinek.
Mhm.
To poczekaj, wyjdź z tego, ja cię zaproszę.
To był dzisiaj taki króciutki odcineczek.
Jeśli chcecie powrotu klipów, to napiszcie.
No właśnie.
I ogólnie muszę wam powiedzieć jedną rzecz. Z mojej perspektywy już z Among Us nie będzie, bo widzieliście, co mi się zepsuło. Jak nie, to wbijaj to na tamten odcinek. Dobra, subskrybujcie, komentujcie, trzymajcie się i cześć!
Pa, pa.